Kozbera, Bobera, Kozbera, Bera.
Ale karton weź zaśpiewaj mandarynę, no tak szybko, no. No, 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 no.
Idę.
No karton zaśpiewaj, no. No weź zrób to dla kolegów.
Dobra, ja to śpiewam. You, no tak.
No z nim w duecie, no zaśpiewaj z nim.
Jest to śpiewamy. No, nie piękne?
Nie.
No to śpiewamy.
Ty zaśpiewaj coś tam ten, nie znam już, to, o, o na przykład, no.
You, na to nie znam już takich słów. Na to śpiewamy.
Ale chciałbym to, no.
Nie, kurwa, nie zrobię.
No to, no, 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 karton zaśpiewaj mandarynę, no.
Nie, nie.
To zaśpiewaj mandarynę. Zaśpiewasz.
No już było, nie chcę śpiewać karton.
No ale weź, tak szybko, taki fragmencik już. No i tak masz już zdarte gardło. Pokaż.
Ej, teraz plejki zdejmij.
Striptease, kurwa.
Tak? To są właśnie taksówki.
Pojebany.
Teraz tak.
Ja to spierdalam na YouTube, nie?
Kurczę.
Nie! Nie, nie teraz, nie. Jadłem przed chwilą. Ty dobra, karton, bo się kurwa roz...